Dzień dobry, witam serdecznie. Kolejny odcinek Posłowie. Ze mną dzisiaj Katarzyna Lewandowska, społecznik, przedsiębiorca, ale także szefowa struktur Porozumienia w Chełmie. Dzień dobry, Katarzyno.
Dzień dobry pani prezes, dzień dobry państwu. Witam serdecznie.
Niektórzy z Państwa mogą kojarzyć Katarzynę Lewandowską. To była ta osoba, która powstrzymała prezydenta Chełmna przed tym, aby gminę włączył do miasta. Ale może od początku. Kaśka, skąd ty się wzięłaś tak naprawdę w polityce? Jesteś z nami od niedawna, ale jesteś niesamowicie aktywną osobą. Skąd ta pasja i to zaangażowanie do tego, co robisz?
Ja zawsze byłam bardzo aktywna, zawsze jak trzeba było gdzieś obronić kogoś czy coś, to wiadomo było, że Katarzyna będzie na pierwszej linii frontu i tak też stało się tym razem. Przez przypadek akurat do gminy weszłam zapytać się o coś, a pan wójt pokazał mi pismo pana Banaszka, które dostaliśmy jako my, znaczy gmina Chełm, gdzie po prostu zostajemy wcieleni jednym słowem. Koniec. Przejmujemy 15 sołectw z naszych 30, co bez żadnych konsultacji.
Bez żadnych konsultacji.
To po prostu było jedno pismo i o to pismo dostaliśmy bodajże, jak dobrze pamiętam, 20 września i tylko i wyłącznie na prośbę wójta Kociuby od pana wojewody, w którym wprost było wskazane, że to pan Banaszek zainicjował całą procedurę, co jest oczywiście wszystko niezgodne z prawem. I wtedy pan wójt poprosił mnie, że jestem tutaj lokalna dziewczyna, że tak powiem, i czy mogłabym pomóc jako mieszkaniec gminy.
Czy ta lokalna dziewczyna, jak nazwał cię pan prezydent Chełma, dzisiaj wójt, z dzisiejszej perspektywy, patrząc na to, co się wydarzyło, można postawić tezę, że ktoś, kto jest w Zjednoczonej Prawicy, ktoś, kto jest samorządowcem i powinien dbać o mieszkańców, stawia siebie ponad wszystko i swoją tak naprawdę jednostronną decyzją zmienia i chce zmienić los mieszkańców bez żadnej konsultacji, tak?
Wójt gminy.
Bo wszyscy mieszkańcy gminy tak naprawdę poparli ciebie w tym wielkim proteście, który żeście zorganizowali.
Tak. No, same konsultacje wskazały to. Nas poszło 25% do konsultacji, które były wykonywane w sposób stacjonarny, czyli musieliśmy pójść do punktu, oddać swój głos, czyli pofatygować się. Konsultacje, które były robione w mieście, był to procent 1,34 z uprawnionych.
Czyli wytłumaczmy, nie było to referendum, tylko były to konsultacje społeczne.
Nie. Takie już w sumie na siłę, bo my tego chcieliśmy i my to. To wszystko stało się w ten sposób, że ja miałam pomysł na protesty. My cały czas, co tydzień byliśmy bardzo aktywni społecznie, czyli Jak nie przez miasto przeszliśmy, to zrobiliśmy protest na przykład w niedzielę nad zalewem, naszym pięknym zalewem Żółtańce, który też właśnie miał być wcielony do miasta, gdzie miasto swój zbiornik miało. To wszystko było na zasadzie po prostu jednej wielkiej grabieży, bo ktoś miał kaprys przejąć część naszej gminy. Co warto zauważyć, to przejęcie to było zabranie 52% przychodu gminy. Przecież to jest ogromna strata finansowa dla gminy. Myślę, że po tym takim przejęciu gmina by po prostu stała się jedną z biedniejszych, gdzie w tej chwili moja gmina, gmina Chełm, jest jedną z bardziej takich aktywnych. Najlepiej jesteśmy, mamy najlepszą infrastrukturę drogową, mamy nowe oświetlenie, światłowody. To wszystko za sprawą naszego samorządu. I to wszystko by było przejęte bez żadnej rekompensaty.
I do tego jeszcze nałożyłby się Polski Ład, który faktycznie odebrałby kolejne środki samorządowi, tutaj w tym przypadku gminie, ponieważ wpływy do budżetu samorządu w wyniku reformy Polskiego Ładu są zdecydowanie mniejsze.
Tak.
Dzisiaj rząd szczyci się tym, że przekazuje środki z budżetu państwa, ale zaznaczam, drodzy państwo, to nie są środki z budżetu państwa takie fikcyjne, tylko to są środki, które my wszyscy jako podatnicy odprowadzamy do budżetu. Także to są nasze pieniądze. Rząd szczyci się tym, że przekazuje na inwestycje do samorządu, a tak naprawdę wystarczyłoby stworzyć taki system, żeby samorząd sam mógł decydować o tym, jakie inwestycje realizuje i na pewno świetnie by sobie poradzili lepiej, aniżeli ze wskazaniem centralnym.
Zdecydowanie. No zawsze lokalnie gospodarz wie lepiej, jak zagospodarować swoje środki. No tutaj Magda wspomniałaś, że właśnie Polski Ład zabrał część pieniędzy, ale też coś zrekompensował. Ale niestety te rekompensaty w ogóle w żaden sposób nie pokrywają tego, co zostało zabrane.
Strat.
A tutaj no, my w drodze porozumienia między gminą Chełm a miastem podpisaliśmy taką, no nie wiem nawet jak to nazwać, bo to znowu bym musiała <laughs> uznać słowo porozumienie, prawda?
Ugodę.
Jest to bardzo adekwatne do tej całej sytuacji i miasto Chełm zobowiązało się, oczywiście według mojej oceny zostało to też zrobione z naruszeniem prawa, bo sam prezydent, podpisując takie porozumienie, nie jest władny dysponować finansami miasta, a zgodził się na wypłacanie rekompensat. Dzisiaj mamy 26 kwietnia. Pierwsze wypłaty powinny pójść od stycznia. Niestety nie są robione. Co ciekawe, te tereny, które w drodze porozumienia zostały przekazane do miasta, to jest 440 hektarów niezamieszkane, czyli obroniliśmy w 100% mieszkańców.
Mhm.
Oddaliśmy tylko część cementowni i takie parę innych takich wysepek, bym to nazwała, takich oczek, na których pan prezydent miał genialny pomysł, genialny.
Utworzenia Europarku. Co się okazało, że te tereny się pod to w ogóle nie nadają, bo nie mają po badaniach gruntu. Okazało się, że tylko nie można tam po prostu zrobić.
A co dzieje się teraz na tych terenach?
Nic, stoją. To są tereny, co ciekawe w ogóle, to są tereny własności prywatnych gospodarzy, rolników, tak, które no, zgodzili się, żeby to zostało przejęte do miasta, tak.
Włączone do miasta.
Ale tak naprawdę to, co my na spotkaniu 28 marca, pan wójt właśnie mówi, że bardzo prosi o wsparcie, że jednak, żeby spróbować to odkręcić, bo do mnie dochodzą w tej chwili słuchy, że te tereny mają zostać sprzedane.
Ale ja tutaj czegoś nie rozumiem. Mamy prezydenta Chełma, który wymyśla sobie, że zabiera część ziemi gminom. Tak naprawdę robi to bez podstawy. Podpisuje jakieś porozumienie, dysponując budżetem, mówiąc o wypłacie rekompensat. Tych rekompensat nie płaci. Kaśka, ty tam dalej musisz po prostu walczyć.
Zdecydowanie i będziemy musieli wyjść na ulicę, bo to jest chyba tylko jedyny sposób, bo wtedy to przyniosło efekty. A co ciekawe, mamy wiadomo, każdy z nas ma jakieś szerokie zakrojone znajomości i wtedy powiedzieli: Katarzyna, ty nie rób nic, bo to i tak jesteś w przegranej sytuacji. Wy nawet jak się położycie i głodówkę zrobicie w Urzędzie Miasta, to to nie da efektu. A jednak udało się. Byliśmy na proteście pod Urzędem Wojewódzkim. Moja determinacja doprowadziła do tego, że nawet miałam spotkanie z panem wojewodą Lechem Sprawką, prawda, który pokazał całą tą ścieżkę, jak właśnie prezydent Chełma przekroczył po prostu wszystkie możliwe standardy działania i procedury przede wszystkim, jak to powinno by wyglądać. Bo jeżeli ktoś 20 któregoś września wymyśla, że przejmuje część terenów i chce to zrobić z dniem 31 grudnia tego samego roku.
Ja myślę, że możemy na koniec postawić taki wniosek, że zawsze warto wierzyć w to, że podejmując działania jesteśmy w stanie osiągnąć zamierzony cel.
Zawsze trzeba walczyć o swoją małą ojczyznę i o naszą dużą ojczyznę, bo tylko dzięki nam jesteśmy w stanie i takim właśnie osobom, nawet jak ty, Magda, bo ty nas pociągnęłaś teraz, prawda? Ja pociągnęłam wtedy też ludzi i uważam, że nie możemy, a mój jeden głos się nic nie liczy. Nie, każdy głos się liczy, każda aktywność się bardzo liczy i czasami trzeba po prostu wyjść z tej takiej swojej strefy komfortu i naprawdę coś zrobić, bo mamy o co walczyć. Możemy walczyć naprawdę o lepszą Polskę. I dlatego jestem tu dzisiaj, gdzie jestem. Jestem szefową okręgu numer 6, czyli Chełm i okolice. I będę walczyć. Będę walczyć o to, żebyśmy mieli nie tylko tą moją małą ojczyznę lepszą, ale całą Polskę.
Ja bardzo się cieszę, że jesteś z nami i rzeczywiście nigdy nie warto tracić wiary. Trzeba wszystkich zachęcać do tego, żeby włączali się w sprawy lokalne, ale też te ogólnokrajowe. Dzisiaj jesteśmy tak naprawdę kilka miesięcy przed wyborami, które odbędą się w październiku tego roku. I to będą bardzo ważne wybory. A każdy głos się liczy. To powiedziałaś i myślę, że to powinno być takie też hasło kończące nasz dzisiejszy odcinek. Każdy głos się liczy. Wierzmy w to, że mamy wpływ na to, jak będzie wyglądała przyszłość.
To od ciebie zależy, jak będzie nasza Polska wyglądała. Pamiętajmy o tym.
Dziękujemy Państwu. Dziękuję Ci, Kasiu.
Dziękuję bardzo.